Cześć, z tej strony lewTV, a dzisiaj gram w Hollow Knighta. Ostatnio pokonaliśmy tego pierwszego bossa, a dzisiaj zacznę iść dalej w kierunku nowego miejsca. Zbieram też trochę kasy, w sumie parę pokonałem przeciwników po drodze jeszcze. Tam wyżej nie mogę się dostać, <laughs> znowu potrzebuję czegoś, żeby się dostać, ale dobra, idźmy dalej. Dobra, pójdę dołem. Czy co tu jest? Dźwignia. Czyli tu było jakieś tajne przejście. Dobra, przeniósł się w inne miejsce. I to jest taki skrót tutaj zablokowany. I tu znowu jest kolejne jakieś przejście wyżej, ale do którego się nie mogę dostać. Ale to są jakieś czaszki się zaczynają. Tu coś jest. Gdzie mogę wejść, więc zobaczmy, co tu jest. Jakiś szaman. Może najpierw na ławkę uciągnę. Zapiszę. Dobra.
Oho, Malamatu.
Dobra, coś dostałem.
Oho, Malamatu.
A, czyli nas uwięziła i musimy to przejść. <laughs> Dostałem jakąś umiejętność. Właśnie tu była ta wskazana. A, tu muszę rozwalić to. Dobra. To jest przeciwnik, muszę uważać na to, bo miałem mało miejsca. Unikanie. Tu nie ma niczego. Nie ma sekretnego przejścia. Dobra, wyleczę się. Jest, 400 kasy mam już.
To jest przeciwnik. Dobrze, że go zauważyłem, bo by było tak jak poprzednio. O, fajnie. Naładowałem sobie fokusa. Dobra, dodatkowe życie się przyda. To jest kasa. Teraz muszę iść w stronę tego wielkiego potwora tam. Na dole. Tam jest. Dobra, pokonam go. Nie było problemu, bo miałem całe naładowane.
Aha, Malamatu.
Dobra, przeszliśmy to. Daliśmy radę i mamy to nowe. Tu mam coś do wsadzenia. Tak. Te umiejętności. I to będzie więcej dusz, jak dobrze pamiętam, zbierać. Więc to się przyda. Teraz wróćmy się, zobaczmy w ogóle na mapę. Nie mam pojęcia, gdzie możemy być. Przydałby się ten znacznik, który ci pokazuje, gdzie jesteś. Bo bez tego jest tu ciężko cokolwiek znaleźć. Dobra, idźmy tędy. Wróćmy się do góry, zobaczmy, czy coś się zmieniło. I przy okazji zobaczymy te wszystkie pomieszczenia, które ominęliśmy. Przez to, że spadłem.
Dobra. Aj. Już tam prawie byłem. Tu jeszcze jest jakieś pomieszczenie. Prawie. Ciężko będzie się tam dostać. No dobra, spróbuję kolejny raz. Tu gdzieś, tu było to i jest. Dobra. Zobaczmy, co tu jest. Kolce jakieś. Przejście dalej. Dobra. <laughs> Jeszcze tu jest jedna mucha. Muszę uważać, żeby nie spaść i się nie zranić przypadkiem. <laughs> Tu kolec na mnie prawie spadł. Tutaj się nie dostanę, bo znowu potrzebuję jakiejś umiejętności odbijania się od ścian. Więc muszę iść stąd. Dobra, zwiedźmy kolejne pomieszczenie. Niestety się te odnowiły ci przeciwnicy. To będzie takie trochę utrudnienie znowu z nimi walczyć. Dobra. To jeszcze go pokonam i mogę iść do kolejnego pomieszczenia. I co w nim jest? Dobra, tu chyba będzie nowe miejsce. Zablokowane. O! Dobrze, że wcześniej tu nie doszło. On mnie rzuci tym, tak. Dobra, pokonany. Bo by brakowało, bym przegrał przez to. Ale zanim pójdę tam, może... No nie, dobra, już idziemy. Nie będę szukać dalej, znalazłem coś, to pójdziemy. Kwas jakiś tu jest.
Dobra, już widzę, że to jest nowa kraina jakaś. Tu są porośnięte roślinami wszystko. O, greenpatch, tak, czyli jest nowe miejsce. O, nowy przeciwnik jest. Czyli on wyrasta z ziemi. Warto wiedzieć. Dobra. Na dole jest znowu kwas i kolejny jakiś przeciwnik. Wybuchający, więc... Dobra. A. Jak go pokonam, to jeszcze on wybucha na koniec. A na dole nic nie ma. O, i kolejny nowy. Ten nie wybucha, tylko szarżuje na mnie. Dobra, tu jest ten wybuchający, to będę musiał na niego uważać. O, jest. O! Kolejny jakiś przeciwnik. Czyli to coś podobnego do kolców, tylko że jest na ziemi. Mucha łapka. Dobra, jest ławka. Mogę odpocząć, zapisać. O, tu jest kasa. No już 600 mam, więc nieźle. O, tam ktoś był.
O, kolejny jakiś nowy przeciwnik. A, komar, który ma szarżę. Dobra. I to było po geo, więc się przyda. Dobra, prawie 650 kasy. Zanim pójdziemy tam do góry, zobaczyć, kto to był. Pójdę do góry, zwiedzić jeszcze wszystko do końca, bo się przyda. Od razu wszystko mieć zwiedzone. Dobra, tu jest komar. Aha, i takie z pnączami mogę rozcinać i będą spadać w dół. Jest komar, muszę uważać. Dobra. Oj, tu jest papier, więc znalazłem tego kartografa. Się przyda mapa, choć nie ma znacznika, więc to jest minus. Tak, jest kartograf. Od razu kupuję, nieważne ile kosztuje. Mam pełno go. 60, a ja mam 680, więc to nie jest jakieś takie straszne, żeby tyle wydać. Nie, tam się nie dostanę. Niestety. Dobra, tu już chyba nic nie ma, to mogę już iść. A tu coś na dole jest. Nie mam pojęcia, co jest to. Potrzebuję w końcu skupić to ten znacznik, gdzie ja jestem. Dobra, tam zrzuciłem, ale tu coś jest. O, jakiś stwór tu jest. On chyba ze mną nie chce walczyć.
Babis.
Nie, on mi coś dał. A, dobra.
To co to? O, tu jest taki indeks wszystkich, tu mam przeciwników, których pokonałem. Z nim jeszcze nie walczyłem. Ale to jest ten demon, jak zginę, to on jest i muszę go pokonać, żeby odzyskać swoją kasę. A jak zginę jeszcze raz, to wtedy tracę całą kasę. Bo się pojawia nowy. O, tu jest jakiś robaczek. Dobra, to jest ten robaczek od tego większego robaczka, co on był smutny tam. To pewnie trzeba znaleźć wszystkie te robaczki, żeby coś dostać pewnie. Czyli taka znajdźka tu jest. O! Znowu ta postać była. Ale tu mam już nową postać znowu. Przeciwnika. Dobra, już idźmy tam, za nią będę iść, starać się. Już mam wrażenie, że ona była w innym miejscu, więc nie wiem, czemu nagle się tu pojawiła. Kolejne miejsce jakieś. Ławka się przyda. I tu, nie, tu nic dalej nie ma. Jest tylko ławka. Ale tam coś jest. Znowu jakiś nowy przeciwnik. Może się da to odbijać. Tak, da się to odbijać. Tak jak u tego tamtego upadłego rycerza. Knighta. Dobra. To się przyda, od razu będę próbować odbijać je, żeby później pewnie mi się to przyda, więc będę się starać je odbijać. Dobra. Tu dużo życia straciłem. A tamten tam wpadł w kolce, dobra. Mam całe życie. Idźmy dalej, zobaczmy, co tam jest. <gasps> Pułapka. Prawie by mnie zraniła. Bo nawet jej nie widziałem. Dobra, tu jest jakieś miejsce. Zobaczmy, co w nim jest.
Nie, raczej nie ma sensu tam iść, bo nic nie widzę. A czy tu coś jest? Nie. Czyli tak trochę strata czasu tu iść, bo nic tu nie ma. Dla mnie. Bo jest tam za ciemno. Pewnie później będę mógł coś, czy będę widzieć w ciemności. Znowu jest jakieś miejsce, do którego się nie mogę dostać. Wpadłem do kwasu, ale tam był kolejny jakiś stworek. Nie, dobra. Może zostawmy go i idźmy w górę, poszukać tej postaci tam tajemniczej. Te się odnowiły, więc ja chcę się z nimi walczyć. Jeszcze raz. Bo to możliwe, że jest kolejny boss. Dobra. Myślałem, że to na dole jest przejście. Co tak światło się ustawia. Nie, tu jest na dole geoczy. Znowu chciała pułapka mnie zjeść. Sobie tylko jej uniknąłem przez to, że ją usłyszałem. Tu też gdzieś musi być ta stacja kolejowa, bo dziwne by było, jakby tu nie było jej. Skoro to nowa lokacja. O nie! Jakiś nowy jest tutaj. Trzeba go trafić. I potem jest mniejszy z niego. Który ucieka i się zakopuje, dobra. Czyli to jest taka silniejsza wersja tego mniejszego. Dobra, w górę nie będę iść. Na razie. Może tym razem spróbuję. O, dobra, jest pokonany. Wpadł do kwasu. Nawet lepiej dla mnie. Czyli raz zdążę go zranić. A ma trzy życia. O, jest znowu ta postać. To raczej jest boss. W górę każe mi iść, dobra. To idźmy już prosto za nią.
O, jest ławka, to fajnie. I od razu jest tu coś tam. Dobra, tak. To jest do ławki odblokowanie. Ta. Super. Każe mu płacić za to, żeby miał ławkę. To trochę nie jest fajne. Wyłudzają kasę. No, nie jest łatwo tam się dostać. Może użyję tego. Nie. Spróbowałem. Dobra, mogę się tu dostać, więc... Bo przez chwilę pomyślałem, że nie będę mógł się tu dostać. Dobra, już nie widzę tej postaci tajemniczej. Nie wiem, czy dobrze idę. Ona tu gdzieś do góry poszła, więc... Nie. Zapomniałem, że on wybucha. I mam jedno życie mniej. A to co tu? No nie, jakiś rycerz. I każe mi walczyć teraz z nim. Dobra, pokonany. Nie był jakiś ciężki. To chyba nie jest do tej postaci tajemniczej tam, więc zaraz będę musiał się wrócić. Mam nadzieję, że nie będę musiał z nim walczyć jeszcze raz. Ta, to raczej nie tutaj. Dobra. Bo tu już się zmienił wygląd terenu. A jeśli to jest boss, to raczej kończę i będę w innym filmiku walczyć. Nie no. Dobra, myślałem, że już znowu muszę walczyć z nim. A tu co jest? Znowu jakieś tajne coś. Ale tu się nie mogę na razie dostać, dobra. Czyli muszę iść do góry. Jedyne miejsce, gdzie mogę iść, to do góry. I tam pewnie jest ta postać tajemnicza. I też pewnie boss.
Nie. W sumie nie wiem już, gdzie muszę iść. Mogę jeszcze tu spróbować. Jeszcze kawałek pójść. Może w tym miejscu jest? Nie, tu na pewno nie jest, bo to się zmienia. Więc musiałem gdzieś źle pójść. Dobra. To było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeśli spodobał Wam się, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia, no i cześć.